Witam na kanale. Dziś zabiorę Was na wyjątkowy spacer po malowniczej okolicy dwadzieścia pięć kilometrów od Perth, która się nazywa Swan Valley, czyli Dolina Łabędzia, gdzie spróbuję Wam opowiedzieć trochę o tym miejscu, czyli Swan Valley, winiarska przygoda i słodkie sekrety Honey House w zachodniej Australii. Właśnie jedziemy, y, jedziemy sobie do winiarni w Swan Valley, gdzie jest otoczona bujnymi trawnikami, dojrzałymi drzewami i oszałamiającymi winoroślami. Oakover prowadzi oczywiście sezonowo prostą, prostą kuchnię. Można wypić tam kawę, spędzić fajny czas z rodziną. Powolutku się zbliżamy, sami zobaczycie, to miejsce nie jest malownicze, czy Wam się podoba. Swan Valley oferuje lokalne składniki, potrawy. Można również cieszyć się ucztą sensoryczną dla miłośników wszystkiego, co związane z piknikiem, bo to jest takie właśnie miejsce. To miejsce oferuje widoki na jezioro i całe jego ptactwo. Nie wiem, czy kamera to wszystko odda. Jest tu restauracja, magazyn w stylu industrialnym, zaprojektowanym w swobodnym, ale elektrycznym klimacie, oferujący degustację kawy i jedzenia, także mnóstwo miejsca do wypoczynku i nadrabiania zaległości z bliskimi. Kochani, właśnie się zbliżamy, powolutku będziemy parkować, więc zapraszam na wspólny spacer. I jak sami widzicie, jesteśmy już nad jeziorem. Można tutaj spędzić czas na świeżym powietrzu, zrelaksować się pod drzewami, leniuchować na trawie w dowolnym miejscu na terenie całego obiektu. Nikt nas, nikt nas tutaj nie przegoni. Nieważne, czy korzystamy z winiarni, czy nie. Możemy zrobić sobie spokojny spacer. Nikt nam nic złego tutaj nie powie.
Sami zobaczcie, na wodzie są takie śmieszne dla mnie takie rowerki wodne. Bardzo dużo dzieci z, z tego korzystają, ale również i dorośli. Ja oczywiście chcę Wam pokazać to miejsce nad tym jeziorem, które jest naprawdę mnóstwo ptaków, kaczki i różne inne australijskie e, ptactwo, ale nie wiem, czy kamera mi to odda, więc zapraszam na spacerek. Ale jeszcze jedno. Chciałam Wam również podziękować, kochani, za, za fajne komentarze, sugestie, pytania. Program, film, który, który zrobiłam w poprzednich odcinkach na temat nieruchomości, jest dość popularny, zresztą w zeszłym roku również. Jest duże zainteresowanie, dużo zapytań związanych z nieruchomościami. Kochani, pięć najlepszych wskazówek dotyczących osiedlania się w Australii Zachodniej. No, mogłabym zrobić taki temat filmu, ale Australia Zachodnia słynie, no sami jak widzicie, jest, ma piękną przyrodę. Już widzieliście i góry, i, i ocean, i teraz w dniu dzisiejszym w kilku odcinkach pokażę Wam właśnie to miejsce, gdzie jest bardzo dużo winiarni, różnych fajnych miejsc, więc będę chciała Wam pokazać na spacerach, jak to wygląda z mojego punktu widzenia, jak ja to widzę, a przede wszystkim kamera. Ale mogę odpowiedzieć na kilka pytań. No wiadomo, że jeżeli ktokolwiek myśli o przyjeździe tutaj, no musi poznać swój nowy dom i musi naprawdę zrobić taki porządny research związany właśnie z przyjazdem tutaj. Ja już wielokrotnie mówiłam, że Australia nie jest krajem przyjechać, zarobić i wyjechać. Absolutnie nie. Australię trzeba pokochać. Australię, do, do, do Australii trzeba się przygotować. A kupno domu to już jest ostatni etap, nim pokonacie wszystkie przeszkody, bo taka jest prawda. Australia ma bardzo y, twardy system emigracyjny. Nie można sobie nic, bo mi się uda. Nie, tutaj nie ma czegoś takiego, bo mi się uda. To musi być wszystko czarno na białym i w momencie, kiedy was nawet e, coś będziecie chcieli ukryć, a oni to wykryją, więc macie już wilczy bilet. Więc ja wiem, że dużo osób nawet mieszkających w Australii nie posiada własnego domu, bo z tego co twierdzą na dzień dzisiejszy wcale się nie dziwię, bo są domy bardzo drogie. Wszystko poszło bardzo dużo do góry, ale tak jak na całym świecie, więc yy, Australia nie jest odosobniona. Natomiast większość yy, Kolonii, którą ja znam tutaj w zachodniej Australii, w większości wszyscy mają domy. Był taki okres, no tak jak mówię, ja już jestem od dwa tysiące ósmego roku w Australii, ale po pięciu latach pobytu, będąc nawet, nawet na wizie studenckiej, byłam w stanie kupić sobie dom. Wiadomo, mam go na kredyt również i to nie jest żadna tajemnica. No ale w dniu dzisiejszym, jeżeli miałabym płacić komuś wynajem, który kosztuje tygodniowo od sześciuset do osiemset tyś-, osiemset dolarów na tydzień, no więc moja rata kredytu nie jest wygórowana w tym momencie. No ale mówię, nie wszystkim się udało kupić dom, ludzie muszą wynajmować, a to niestety jest bardzo duży, duży koszt na tą chwilę. Zresztą wszystkie banki e, pod-, wymagają bardzo wysokiego wkładu własnego, więc wiadomo, że na pierwszy dom dostajecie różne granty z rządu na, na first home buyer, tak to się ładnie nazywa, ale tylko jedna osoba, nie to, że każdy indywidualnie. Więc jeżeli jesteście parą czy małżeństwem, tylko jedna osoba dostanie ten first home buyer, ani więcej i tylko raz w życiu, można powiedzieć, przy kupnie domu. No więc mówię, nie jest to łatwy kawałek chleba, bardzo dużo zapytań, ale czy mi się uda, czy mogę, czy nie mogę. Ja Wam nie odpowiem na to pytanie, bo to wszystko jest indywidualne. Każdy, tak jak mówię, zróbcie sobie porządny research. Australia nie jest łatwym krajem do emigracji. W Australii, do Australii naprawdę trzeba się przygotować i to nie jest przygotowanie z internetu, tylko naprawdę trzeba śledzić e, strony internetowe, rządowe, australijskie, jakie wymagania potrzebujecie, czy się kwalifikujecie, czy macie odpowiedni zasób gotówki, bo ktoś mi w którymś pytaniu zarzucił, że ja patrzę tylko i wyłącznie przez pryzmat pieniędzy. Owszem, patrzę, bo nie chcę nikomu powiedzieć, że będzie miał pięć tysięcy dolarów australijskich w kieszeni i wszystko mu się uda. Nie, te pięć tysięcy dolarów australijskich wyda bardzo szybko. Tym bardziej, że wizy, wszystko poszło do góry, wszystko ma swoją cenę. Australia nic nie da wam za darmo, więc w momencie, jeżeli macie dane wykształcenie i jesteście na tyle e, wykształceni, że wasz zawód jest potrzebny w Australii, wtedy jest inna kwestia, możecie aplikować również z własnego kraju, w którym proszę, po, po, jesteście obecni.
I nie szukać po prostu pracodawcy albo nawet pracy rządowej z innego kraju i wtedy przyjeżdżacie na gotowo i wtedy jest inna kwestia, ale nie w momencie, kiedy y, czytam różne, y, różne zapytania, bo my jesteśmy w Anglii, my jesteśmy w Norwegii, my jesteśmy tu, my jesteśmy tam i mamy dwójkę dzieci i mam doświadczenie w tym i w tym. Nie, kochani, to tak nie działa. Musicie przejrzeć wszystkie strony internetowe, rządowe i zobaczyć, czy się w ogóle kwalifikujecie. Australia z automatu odrzuca, odrzuca, jeżeli nie spełniacie chociaż jednego punktu. Więc tu musicie mieć przede wszystkim język angielski, to jest też bardzo ważne. Na początku bardzo ciężko jest się porozumieć w Australii, bo australijski angielski jest całkowicie inny niż w Anglii czy w Stanach, o tym już też niejednokrotnie mówiłam, więc ja wiem, że to ładnie wygląda i powiecie, że jestem optymistką, bo mi się udało i nikomu nie życzę, żeby już przyleciał. Absolutnie nie. Ja bardzo chętnie, bo jestem osobą bardzo pozytywną, ja bardzo chętnie bym każdemu pomogła, ale pewnych kwestii nie jesteście w stanie nikt za was zrobić. Musicie to zrobić sami. W momencie, kiedy już będziecie pewni tego, że Australia was przyjmie i nie będzie żadnych komplikacji, wtedy możecie się zgłosić do Polonii i macie usytuowaną sytuację wizową, wtedy jest inna rozmowa. W momencie, kiedy wy nie wiecie nawet, na co chcecie aplikować, no ciężko mi doradzić, bo tak jak mówię, nie jestem agentem emigracyjnym, nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy wam się uda, czy nie. Próbujcie, ja mówię, trzeba walczyć o swoje marzenia, ale do marzeń też trzeba się przygotować. Szczęściu trzeba troszeczkę pomóc. Rzadko słyszałam, chyba słyszałam raz osobę, że która y, przyleciała tutaj i po prostu z dnia na dzień wszystko jej się ułożyło i żyje sobie w pięknej Australii bez żadnych problemów. Tak jak mówię, nie chcę nikomu, nikogo naprowadzić, wprowadzić w błąd, żeby potem nie było pytań yy, o Australię. Są osoby też również, które pisały do mnie, że mieszkają tutaj trzydzieści siedem lat, czterdzieści lat czy, czy więcej i tak są bardzo niezadowolone z australijskiego systemu i z życia w Australii i w ogóle jaka ta Australia jest zła, że jestem zszokowana, bo Bo fajnie się mówi, będąc w Australii, jeszcze tym bardziej czterdzieści lat temu, gdzie można się było bardzo szybko w Australii dorobić, czego nie można uczynić w dniu dzisiejszym, bo jednak wszystko się zmieniło, jak to przy każdej emigracji. Więc co mogę powiedzieć? No, przykro mi, że ci ludzie, y, wydaje im się, że sprzedadzą tutaj wszystko, polecą do Polski, będą żyli jak pączki w maśle. Y, no, kochani, powiem wam szczerze, bardzo mnie to irytuje, bo, bo dobrze się, tak jak mówię, dobrze się mówi, albo takie pytanie, no to przyjechałaś za późno, czy przyleciałaś za późno, trzeba było się e, troszeczkę pośpieszyć, bo teraz to już nie można dojść do tego, co jest. Owszem, nie można w tak szybkim czasie, ale również e, role się nie zmieniły. Dalej inwestowanie w nieruchomości czy w remonty starych domów, bo to jest też bardzo popularne, popularne przez Polonię, że kupują działki ze starszymi domami, remontują i sprzedają. To jest bardzo fajna inwestycja. Inwestowanie w nieruchomości zawsze było i na całym świecie jest najlepszym biznesem, bo nawet jak był spadek, to nigdy nie był na tyle spadku, żebyśmy na tym nie zarobili po jakimś czasie. No ale to mówię, kwestia indywidualna. Wracając do osób, osób, które, które zadają mi, mi pytania, że y, bardzo by chcieli, bo tam jest zimno, bo tam nie jest tak, nie jest fajnie. No, musicie się, kochani, tak jak mówię, ceny są dość drogie, więc nie mogę wam nic więcej powiedzieć. Przygotujcie się, po prostu się przygotujcie do tego i myślę, że wtedy, e, wtedy będziecie mieli obraz. Pamiętajcie, że Australia to nie jest Europa. W Australii, jak jedziecie, jest to bilet w jedną stronę. Do Australii nie leci się ani po to, żeby przylecieć tu na chwilę. Osoby, które przyjeżdżają na Working Holiday Visa, również patrzą pod kątem tego, żeby tu zostać, ale jeżeli im się nie udaje, wtedy są same negatywy. Są osoby, które tutaj mieszkają przez ileś lat, przez dziesięć, czy tam jedenaście, czy dwanaście lat i dalej nie mają uregulowanej sytuacji wizowej, więc te negatywne wszystkie e, komentarze czy filmiki, które są na YouTube, no ja się nie dziwię, że ci ludzie są zdesperowani, są wściekli, bo, bo tak jak mówię, nie jest to łatwy kawałek chleba, ale mówię, marzeniom można pomóc, po prostu trzeba się do nich przygotować i wtedy będzie wszystko dobrze. Kochani, dobra, zaczynamy, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Teraz pokażę Wam, byliśmy w winiarni, prze-, przegadałam tą winiarnię z Wami, ale ta winiarnia, jak sami widzieliście, miała, miała swój klimat. Jest, jest naprawdę nic, powiedzmy, szczególnego. Są same, same blachy, ale klimatyzacja w środku, wszystko jest zrobione, stoliki pod, pod klienta, degustacje wina. Wina siedemdziesiąt dziewięć dolarów, jak widzieliście, były, e, były za karton, w kartonie było dwanaście sztuk, no więc sami sobie przeliczcie, ile wychodzi za butelkę. A teraz jedziemy w bardzo fajne miejsce, nazywa się to Honey House, em, gdzie sprzedają wszystkie produkty z miodu. Jak sami widzicie, na załączonym obrazku wszędzie są winorośla, są czarne. E, Tutaj właśnie wysiądę z samochodu wam pokazać. W sklepach są właśnie takie dorodne winogrona i te winogrona po prostu rosną. One są obłożone siatkami przez ptaki, bo ptaki uwielbiają winogrona, więc wiem, bo mam u siebie na ogródku, więc wiem, jak przylatują papugi, sobie tam ładnie skubią, albo gołębie. Więc tak jak mówię, e, zresztą pisało prywatna property, czyli prywatna własność, ale jak widzicie, wszędzie, wszędzie są winorośla. Jest to właśnie Swan Valley, to jest ukryty taki klejnot e, miłośników wina, ale również i miodu, dlatego że ta dolina e, ma tutaj taki mały mikroklimat, e, dobra dla pszczelarzy, ale również dla winorośli. E, Jest to region idealnym miejscem do produkcji właśnie najpyszniejszych, najbardziej wyjątkowych odmian miodu. O, właśnie jesteśmy w Swan Valley. Już kiedyś byliśmy tutaj, kiedyś tak robiłam krótki taki filmik, e, pokazywałam Wam, ale dzisiaj troszeczkę więcej może zdradzę szczegółów. Jest bardzo gorąco dzisiaj, więc jest ponad trzydzieści osiem stopni, więc wszyscy siedzą, jak widzicie, w każdych, nie w każdych, ale w niektórych właśnie restauracjach jest taka mgiełka, e, leci z wody i to naprawdę schładza, pomaga fajnie sobie spędzić czas na świeżym powietrzu. Bardzo dużo osób również w domach ma na swoich posesjach Coś, co pomaga się schłodzić. To każdy bardzo chętnie korzysta i próbuje to zainstalować. No jesteśmy w tym Honey House. Jeśli chodzi o miód, no krąży wiele błędnych przekonań. Wiele osób uważa, że miód to po prostu miód. A tu widzicie, wygląda podobnie jak bez, ale w ogóle nie pachnie. Mówię, bo uwierzcie mi na słowo, wygląda jak biały bez, ale nie pachnie łzem. Ale wracając do tego miodu, prawda jest taka, że miód to, jak wiecie sami, jest skomplikowany i złożony produkt, który wymaga poświęcenia, e, ciężkiej pracy i głębokiego zrozumienia rzemiosła. Lokalni pszczelarze w Swan Valley stoją w obliczu wielu wyzwań w utrzymaniu e, jakości swojego miodu. Chodzi o szkodniki, o choroby, e, pozmienne warunki pogodowe, klimat, pamiętajcie, też również w Australii się zmienia. Jednym z największych wyzwań jest jednak pokusa, by iść na łatwiznę i poświęcić jakość na rzecz ilość, ilości. Czego właśnie tutaj nie ma. Jest tutaj bardzo taki homemade, czyli e, robienie wszystkiego jako arcydzieło domowe. Mhm. Tak podróżując właśnie po tej Dolinie Łabędzi, można y, zobaczyć różne rodzaje miodu, które zaraz Wam pokażę i są produkowane. Mają naprawdę wyrazisty smak, eukaliptusowe, kwiatowe, nuty miodu z dzikich kwiatów, z drzew, z jakarandy. Jest proces pszczelarstwa od zakładania uli po ekstradycję miodu. No cóż, jak sami zobaczcie, tak jak również w Polsce, wyrabiają tutaj różne świeczki, mydła, co jest to sklep typowo związany z pszczołami. Wszystko, co jest związane i ma to motyw, jak to mówią tu bee, czyli pszczółki. Uwielbiam ten sklep, lubię tutaj chodzić, bo mają bardzo dobre lody miodowe. Wszystkie właśnie motywy związane z tym miejscem, wszędzie widać pszczoły. Wszystkie jakieś obrusy, nieobrusy, czapki, właśnie takie gliniane talerze czy kubki. Wszystko ma motyw pszczoły albo miodu, więc ma taki klimat ten sklep. Bardzo dużo ludzi przychodzi właśnie w to miejsce. Tutaj za pięć mydełek, jedno za darmo. I one też wszystkie są na bazie miodu.
Kochani, no wiecie, prawdopodobnie już to wszyscy wiecie, miód to nie tylko produkt spożywczy, jest to naturalny środek konserwujący. Ze względu na swoje unikalne właściwości, miód jest jedynym z niewielu produktów spożywczych, które są nieskończenie trwałe, co oznacza, że nigdy nie zepsują się ani jeżeli jest to naturalny miód, to na pewno się nie zepsuje. Dlatego miód jest stosowany od wieków jako naturalny środek leczniczy, od leczenia ran po łagodzenie kaszlu. Wszyscy wiemy, że pijemy herbatkę z cytryną i z miodem. No, tu w Australii również ludzie dbają o to, żeby, żeby właśnie były takie miejsca i można było kupić sobie. Ale co to oznacza dla nas jako konsumentów? Oznacza to, że powinniśmy traktować miód z szacunkiem, na jaki zasługuje, uznając jego wartości nie tylko dla słodzika, ale jako właśnie naturalnego, zrównoważonego produktu, który ma pomóc przekształcenia naszego zdrowia i środowiska. Kochani, podsumowując naszą podróż przez Dolinę Łabędzi, chcę zostawić Was z jedną ostatnią myślą. Następnym razem, gdy sięgniecie po słoik miodu, pamiętajcie o ludziach, którzy za nim stoją, lokalnych pszczelarzach, którzy włożyli w każdy słoik całe swoje serce i duszę. Pamiętajcie o pasji poświęconych ciężkiej pracy włożonej w produkcję tego miodu. I co najważniejsze, pamiętajcie, aby wspierać lokalne firmy. To jest ważne i właśnie tu w Australii naprawdę ludzie wspierają, jeżdżą, kupują. Ale te miody są naprawdę przepyszne i każdy z nich ma inny smak. Każdy słoiczek jest opisany, na co bardziej, mniej można używać. Więc na tą chwilę w dzisiejszych czasach może jest wybór jest olbrzymi, ale praca przy tym też jest niesamowicie ciężka. Nie mówimy tutaj o produkcji komercyjnej, która wszystko jest miodopodobne, tylko właśnie taki lokalny, mały sklepik, gdzie próbuje sprzedawać swój najlepszy produkt. Powiedzcie mi, co myślicie o świecie miodu? Czy kiedykolwiek próbowaliście jakichś wyjątkowych odmian miodu? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. A jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów o lokalnych doświadczeniach kulinarnych związanych, koniecznie obejrzcie moje inne filmy, bo będę właśnie z tego miejsca, z tej właśnie Doliny Łabędzia, będę próbowała nagrać Wam więcej e, fajnych miejsc, które są lokalne i ludzie bardzo chętnie, ale zobaczcie, co jest ciekawe tutaj. Te pszczoły są właśnie, mają ul w sklepie. To jest bardzo niespotykane. Pierwszy raz w życiu widziałam coś takiego. No zobaczcie, te pszczoły są na terenie sklepu. Oczywiście również jest tutaj miód pitny. One mają wyjście, zaraz zobaczycie, pokażę Wam. Jak one wychodzą na zewnątrz. Jest zrobione dwie takie rurki, jest przychodząca i wychodząca. Niesamowite. Tu jest oczywiście miód pitny, który można kupić. Są różne, różne, różne wina z tego miodu zrobione, alkohole. Tutaj jest miejsce do testowania, jeżeli ktoś ma ochotę. Więc jak sami widzicie, e, zainteresowanie jest duże. Mają bardzo smaczne e, jedzenie. Myśmy byli po godzinach lunchu, więc ludzie bardzo chętnie przychodzili na jakieś przekąski albo na kawę czy lody, czy ciastka miodowe, więc tak wygląda jedno z, z wielu miejsc, które są bardzo pozytywnie e, właśnie odwiedzane przez nawet również turystów. Są organizowane specjalne, jakby można powiedzieć, wycieczki turystów, które jeżdżą do winiarni, właśnie Honey House, czy wiele innych miejsc, Chocolate Factory. Pewnie też Państwa zaproszę. Może w następnym odcinku pojedziemy sobie do Chocolate Factory, czyli do fabryki czekolady. Smakuje trochę inaczej, ale to opowiem w następnym odcinku. Podsumowując, a tutaj wisi <clears throat> oczywiście e, mamy okres Chinese New Year, czyli Luna, no, chiński Nowy Rok, który też również jest obchodzony, obchodzony w Australii. Jak już wiecie, Australia jest multikulti, czyli multikulturowa. Jest tu wielu, wiele narodowości, więc mamy teraz okres chińskiego Nowego Roku. Podsumowując naszą podróż przez Dolinę Łabędzi, chcę zostawić Was z jedną ostatnią myślą. Następnym razem, gdy Będę z Państwem za tydzień. Właśnie już wyjeżdżamy z tego Honey House, już będę powolutku kończyć. Chciałam Państwu podziękować wszystkim widzom oraz subskrybentom za Wasze miłe komentarze i spacery, pytania. Dziękuję za oglądanie wszystkim, że byliście ze mną. Jest dużo osób, które mnie ogląda, ale nie subskrybuje. Więc podczas tego spaceru po Swan Valley mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie ochotę na więcej spacerów, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić łapkę w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dziękuję, że obejrzeliście i dotrwaliście do końca. Pozdrawiam i do usłyszenia. Bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.